Hejka, widzowie, dzisiaj będziemy przechodzić wielkanocne obby. Więc ja już wchodzę do gry. Czekamy. Dobra. W to samo pamiętam, że grała Awiaka Mordeczki. Kurczę. Jak widzicie, mam skina takiego, takiej pszczółki. Trochę przyciszę, bo jest za głośno. To znika. Dobra. Ogólnie, ym, jeśli macie Robloxa, to możecie pisać nazwy. To ja postarałam się was dodawać. W sumie jeszcze ym, mam ten konkurs i do każdego, gdy ktoś zgarnie pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ym, jak ktoś zgarnie te, te miejsca, to już niezależnie jakie, jajeczka, to dostanie, jakby dodam go do znajomych, to za udział będzie takie. To, to. Ty patrzcie, nie zabiję, tylko po prostu nie można przejść. Skoro mm, grała w to oby mm, Awiaka Mordeczki, to ją pozdrawiam. I można to? Zbieramy jajka wielkanocne. O, abstrakcja. Dobra, jak chcecie, aha. Jak chcecie, to mogę zagrać jeszcze w jakieś obby. Tylko musicie pisać jakie. Tylko żeby to nie było takie za, za trudne. Mm. Na razie to jest dość proste. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodoba. Jeszcze na pewno nagram jakieś obby albo Doors może. Roby... Ups. Ro, Roblox. Myślałam, że to znika. Ale nie. Popatrzcie, ile jak nam jeszcze... O! Boże, zjeżdżalnia, ja chcę jeszcze raz. Mm, wywala mnie, nie da rady. Mm, poczekajcie, coś mi koleżanka napisała.
Jakieś jej. O, dostała darmowe robuxy, fajnie. Ja też mam darmowe robuxy, nie wiem jakim cudem. Ale mi się wydaje, że jej mama doładowała. Bo ona miała sto trzydzieści. Nie, dobra. Znika. Poczekajcie chwilę. Mm. On mi się wydaje, że jej mama kupiła, ale nie, nieważne. Dobra, udało się. O, ja cię. Ale mnie wywaliło w powietrze. No, w miarę proste. O! W miarę proste to obby na razie. Mogłam sobie trudniejsze wybrać, ale no, skoro jest Wielkanoc, no to zagram w takie. Jeszcze mogę zagrać w inne. Lawa. Ui, ui, ui. Coś takiego. O. Pyk. Przy. Co? Po tym mam iść? Dobra. Pyk. Możecie napisać w komentarzu, czy już jedliście lody. Klasy. Ja jadłam. Nie, że się chwalę, tylko się pytam. Nie. Aha, dobra. O, czekamy. Idziemy. Czekamy. Idziemy. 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 Znika, znika, znika. Ty... Mm. Dobra. Pączki. Ja kiedyś z taką moją koleżanką dawną miałam taką piosenkę. Co? Ale o pączkach. Um, z czym się Wielkanoc kojarzy? Z, czemu się Wielkanoc kojarzy z pizzą? Nie wiem, czemu to jest pizza. Jedyne, co tu jest podobne do Wielkanocy, to te kolorki, bo zawsze mi się przypominało takie, wiecie, takie pastelowe kolorki do Wielkanocy. Squid Game! Chyba że mi się wydaje. Po tym. Można to... Aha, nie można. Wow, pierwszy raz umarłam. Fajnie w sumie.
O, lubię to. O, wow. A to to co? Aha, wow. Już drugi raz. Nie będę robić skipów, bo dla was to by było trochę nudne. Boże. Co to jest? Help me. O, dobra. Patrzcie, tam była ta dróżka kolorowa. Widzicie tam? Tam, tam, tam. Daleko. Oj. Co to było? Ręka Thanosa. Tylko bez tych szkiełek takich. <gasps> Mommy Long Legs. Co? Nie wiem. No ale czemu Wielkanoc się przypomina z tymi rękami? No. To jest trochę nielogiczne. O nie. Aha. Ui. Teraz naraz. Ja chcę jajko. Aha. Pyk. Banalne po prostu. Aha, to idzie do tyłu. To pewnie będzie szybko. Wow. O nie. Nie, spadłam. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. <coughs> Przepraszam was. Dobra, bym spadła. Arbuzy. To są takie jak, jakby pizze przefarbowane na kolory arbuzów. Popatrzcie, już blisko jestem prezentu. Tam jest takie wielkie jajko, widzicie tam. Może to jest ten prezent niby. Jak coś, to oglądałam cały film, jak Awiaka Mordeczki gra w ten... To obby oglądałam cały, nie puściłam ani jednego. O Jezu. Przypominam o konkursie, tylko żeby nie było tak, że yy, bierzecie to na ostatnią chwilę, robicie. Na przykład jest, yy, nie wiem, trzydziesty, yy, trzydziesty załóżmy, kwietnia, no trzydziestego kwietnia.
A mm, wy, robić, wy o tym zapominacie i najlepiej zrobić tak jak paprotka, taka dziewczyna, co zrobiła od razu. Co to znika? Nie. Możemy spokojnie iść. Zjeżdżalnia? Nie. Ding, ding, ding. Wow. Coś tego nie przemyśleli. Nie przemyśleli, przemyśleli, nie przemyśleli. Ding, ding. No w sumie na końcu będzie moja ocenka tego obby. Cały czas się staram jakoś to ocenić. Aha. Ogon mi dotknął, patrzcie. Czekajcie. Nie da rady chyba. Patrzcie. O, dotyka mi normalnie ogon. No nic się nie dzieje. O, easy. Medium. O nie. Kurczę. Medium. Hard. Przeszłam wszystko. O nie. Mm. Musiałam spaść. Po prostu. Zawsze. Wy też tak macie, że gdy jesteście już przy końcu, to spadacie lub naciskacie się na jakąś przeszkodę. Przeszkodę, przepraszam. Coś nie mogę tego przejść. Ciężko mi się klika spację. Dobra, przeszłam. Teraz skupienie, nie lubię takich rzeczy. <gasps> Strefa zwycięzcy! Wygrałam! Jej! O! Jest tu ten bez nogi, nie ma. Co to jest? Zielona ścieżka. Ui. Wiem. <laughs> Zablokuję wyjście. Zablokuję przejście. Oczywiście to zniknie i dla innych tego nie ma, ale dla mnie będzie. Hihi. Nikt nie przejdzie. Ha, ha, ha.
Już macie za swoje. O. Cudowne. O, dywan. Bierzemy to. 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 I to jest na wysokie skakanie. To. To jest na wysokie skakanie. To pewnie to jest na szybkość. O, tak, to jest na szybkość. O! Wypadłam poza mapę. Co? Co to ma być? Tam nie ma checkpointa. O nie, jak ja tam wejdę. Słyszeliście? Coś się zesrało. Nie mogę tam wejść. Co ja zrobiłam? Hmm. Co teraz? Nie da się. Nie da się. Jak to usunąć? Usuń się. Dobra, może tu się da. Albo tędy. Nie! Spadłam. Znowu. Nie przejdę tam. To był jednak zły pomysł. Znowu to. Nie! Nie zrobię tego w życiu. Dobra, nie będę się męczyć. Jeśli Wam się odcineczek podobał, to możecie zostawić łapeczkę do góry i subika. Ja pozdrawiam. Bajo! Bajo, bajo, bajo.